Szanowni akcjonariusze, Grupa Kapitałowa Immobile w 2015 roku zanotowała 98 milionów przychodów z działalności operacyjnej całej grupy, co w porównaniu z 90 milionami w roku 2014 daje wzrost w wysokości 8% i jest trzecim z kolei rokiem zakończonym tak satysfakcjonującym wzrostem. EBITDA w 2015 roku osiągnęła wartość 17,9 miliona złotych wobec skorygowanej zeszłorocznej o wartości 11,2 miliona złotych. Wypracowany zysk z działalności operacyjnej to 11,9 miliona złotych. Ten dobry wynik operacyjny został osiągnięty w podstawowych segmentach działalności grupy: przemyśle, hotelarstwie, konsultingu budowlanym i najmie aktywów. W każdym z tych segmentów znacząco poprawiliśmy wynik operacyjny. Po raz pierwszy w strukturze przychodów uwzględniono segment deweloperski, który w 2015 roku zakończył się zyskiem z działalności operacyjnej 1 milion złotych oraz przychodem 12 milionów złotych, co jest równe 12% przychodów całej grupy. W kolejnych latach prognozujemy zwiększenie tego segmentu w związku z kontynuacją kolejnych etapów planowanego parku i inwestowaniem nadwyżek finansowych w rozszerzenie działalności deweloperskiej poza Bydgoszcz. W pierwszej kolejności w Warszawie, w dalszej perspektywie innych polskich miastach. Segmentem uzyskującym największe przychody niezmiennie pozostaje segment przemysłowy. Jest to 41% przychodów, czyli 40 milionów przychodu jednostkowego. Przemysł będzie cały czas trzonem przychodów grupy w związku z rozszerzeniem oferty produktów własnych, wśród których największe nadzieje wiążemy z automatycznymi parkingami, których sprzedaż właśnie zaczęliśmy. Dalej hotelarstwo z 28,7 miliona przychodów, co daje 29% przychodów grupy. Wynik operacyjny to 5,4 miliona złotych. Sektor ten wypracował najwyższą EBITDA w grupie, ponad 9 milionów złotych. Jest to stabilny segment działalności grupy, w którym stawiamy na dynamiczny rozwój sieci hoteli Focus, planując zwiększenie ilości pokojów w posiadanych oraz dzierżawionych obiektach oraz systematyczne pozyskiwanie od 2 do 4 obiektów rocznie. We wszystkich działaniach rozwojowych widzimy możliwość uzyskania pozytywnych efektów synergii pomiędzy poszczególnymi segmentami zarówno w zakresie przenikających się rynków zbytu, optymalizacji procesów zarządzania, synergii kosztowej, jak i wykorzystania kompetencji posiadanych przez wszystkie podmioty Grupy Kapitałowej Immobile. Bardzo ważna jest budowa organizacji otwartej na rozwój i wkraczanie w nowe segmenty rynku poprzez budowę własnych struktur, jak i przejęcia kapitałowe. Dziękuję za uwagę.